Chciałbym w imieniu pana komendanta, własnym, wszystkich policjantów i pracowników cywilnych złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim bezpiecznych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli z tego tytułu dużo pracy, a Państwo będziecie mieli wiele radości.
Na nadchodzące święta Bożego Narodzenia szczególnie chciałam złożyć życzenia swoim pracownikom Młodzieżowego Domu Kultury, jak również wychowankom, którzy uczęszczają na zajęcia do Młodzieżowego Domu Kultury. Oczywiście wszystkim Suwalczanom szczególnie radosnych, spokojnych świąt, które nadchodzą. Również w wieczerzy wigilijnej atmosferze rodzinnej, kolędowania wspólnego w rodzinnym gronie i oczywiście wielu niespodzianek, które mogą te święta przynieść, żeby były wszystkim radosne, wesołe i niezapomniane i żebyśmy z niecierpliwością czekali ich za rok.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć przyjaciołom i rodzinie wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Wszystkim przyjaciołom, rodzinie, znajomym chciałbym życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego najlepszego z okazji najbliższych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom Suwałk składam najlepsze, najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, pogodnych świąt, zdrowych, przede wszystkim wiele sukcesów, aby te święta były radosne, w pełni miłości, aby na niebie ta gwiazda spełniła wszystkim marzenia, a